W dniu dzisiejszym przybyłyśmy do dworku w Oxburghu z ostatnią wizytą przed świętami Bożego Narodzenia. Dla przypomnienia dodam, że część tego budynku wciąż zamieszkiwana jest przez katolicką rodzinę. Może stracili pieniądze i prestiż, ale nigdy żaden z ich członków nie stracił głowy. Wspierali monarchię brytyjską, mimo że ta była anglikańska. We wnętrzu budynku, w jednej z komnat, przebywała niegdyś słynna Maria, królowa Szkotów. Jej hafty zachowały się po dzień dzisiejszy i odwiedzający dworek mogą sobie je obejrzeć. Przebogata i długa historia, związana nie tylko z Tudorami, wydarzyła się w murach tego przepięknego miejsca. Może kiedyś coś więcej Wam opowiem. Na koniec chciałabym Wam życzyć spokojnych, zdrowych i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia.